Księga Daniela to jedna z najbardziej fascynujących biblijnych ksiąg i znajduje się ona w Starym Testamencie. Ja czytam Księgę Daniela zakładając, że jest ona doskonałym i prawdziwym słowem Boga i że została spisana w Babilonie w szóstym wieku przed naszą erą. Jednak Księga Daniela jest bardzo silnie atakowana. Prawdę mówiąc, jest jedną z najbardziej atakowanych biblijnych ksiąg, ale w sumie trudno się temu dziwić, gdyż zawiera ona opisy niesamowitych cudów i największe nagromadzenie biblijnych proroctw dotyczących faktów historycznych, które zostały przepowiedziane, zanim się jeszcze wydarzyły. I zawiera też proroctwa, na których wypełnienie ciągle jeszcze czekamy. I dlatego czytając Księgę Daniela nie sposób nie zadawać sobie pytania, czy jest to księga ludzka czy boska. I w tym miejscu pozwól na bardzo ważne zastrzeżenie. Otóż poniższy materiał nie jest materiałem ogólnie omawiającym Księgę Daniela. Jest on przygotowany konkretnie jako obrona Księgi Daniela w zakresie jej autorstwa i czasu jej powstania. I dlatego, choć nie jest to dla mnie wcale przyjemne, sporą część materiału poświęcę na prezentację argumentów tych, którzy podważają autorstwo i czas powstania księgi, aby na pewno do każdego z nich możliwie precyzyjnie się odnieść. Jest wiele wariantów ataków i zastrzeżeń wobec Księgi Daniela, ale celowo przedstawię Wam teraz zestaw najbardziej skrajnych i najbardziej wymagających z nich. Oto one. Najpierw generalne tezy sceptyków. Pierwsza i najważniejsza.
Człowiek nie jest w stanie przewidywać przyszłości, więc nie można datować powstania Księgi Daniela na szósty wiek przed naszą erą, tak jak Księga Daniela sama o sobie mówi. Ale należy datować jej powstanie na połowę drugiego wieku przed naszą erą, już po przepowiedzianych w niej najważniejszych wydarzeniach, aby Księga Daniela nie była proroctwem, tylko opisem historii, która już się wydarzyła. Kolejna teza. Autorem Księgi Daniela nie jest Daniel, tylko ktoś inny, najpewniej Żyd, który żył w drugim wieku przed naszą erą lub nawet, że pisanie księgi było rozłożone na epoki i miało wielu autorów. I kolejna. Motywacją do skomponowania księgi była chęć pocieszenia i wlania nadziei w naród żydowski podczas okresu helenizacji, najazdu Antiocha Epifanesa czwartego i powstania Machabeuszów w połowie drugiego wieku przed naszą erą. Takie tak zwane późne datowanie księgi i taki motyw jej skomponowania nazywany jest też czasami hipotezą machabejską. A teraz przedstawię dowody sceptyków na ich generalne tezy. Grupa pierwsza. Dowody historyczne. Sceptycy twierdzą, że ktoś, pisząc tą księgę w drugim wieku przed naszą erą, nie mógł znać szczegółów z życia dworu Babilonu w szóstym wieku przed naszą erą, gdyż w drugim wieku Babilon już nie istniał. I dlatego to autor zrobił w swojej księdze poważne błędy historyczne. A konkretnie Baltazar, wymieniany w księdze Daniela jako ostatni władca Babilonu, nie był ostatnim władcą Babilonu, dlatego twierdzą, że Baltazar w ogóle nie istniał. Dariusz, wymieniany w księdze Daniela, nie był pierwszym władcą Medo-Persji, więc również Dariusz w ogóle nie istniał. Grupa druga to dowody językowe. Język aramejski Księgi Daniela jest zbyt późny, aby księga powstała w szóstym wieku przed naszą erą. Księga zawiera słowa z innych języków, a mianowicie z perskiego i greckiego, które nie mogły być używane i znane w Babilonie szóstego wieku przed naszą erą.
I trzeci językowy temat to używanie w księdze terminu Chaldejczycy jako rodzaj kasty mędrców. Termin ten jest młody i według sceptyków nie występował w szóstym wieku przed naszą erą. I wreszcie trzecia grupa to dowody dotyczące gatunku. Żydzi nie zaliczali Księgi Daniela do proroków, tylko do pism, czyli do opisu historii, co według sceptyków potwierdza jej nieproroczy charakter. Księga Daniela ma formę apokaliptyczną, nieznaną według sceptyków w szóstym wieku przed naszą erą. Księga Daniela ma zbyt zaawansowaną, jak na szósty wiek, teologię. Teraz więc odniosę się do tych ataków, zaczynając od dowodów, a na końcu zmierzę się z samą tezą. Dobrze? Otóż zaprezentowane zastrzeżenia do Księgi Daniela zostały sformułowane już dawno. Pierwszym znanym krytykiem Księgi Daniela był neoplatoński filozof pogański Porfiriusz, żyjący w trzecim wieku naszej ery, który napisał piętnastotomowe dzieło o znamiennym tytule Przeciw chrześcijanom, gdyż, jak się łatwo domyślić, pozycjonował się jako ich zaciekły przeciwnik. Dzieło to nie zachowało się do naszych czasów, ale znane są, zawarte w dwunastym tomie tego dzieła, argumenty cytowane między innymi w komentarzu Hieronima do Księgi Daniela, z których wynika, że jego głównym argumentem przeciw Księdze Daniela jest po prostu to, że ludzie nie są w stanie przewidywać przyszłości i dlatego uznał opisane w Księdze Daniela proroctwa jako vaticinium ex eventu, czyli proroctwo, w tym wypadku pseudoproroctwo, napisane ze znanych już historycznych faktów. Potem przez następne półtora tysiąca lat w dziedzinie krytyki Księgi Daniela panuje cisza. Zmianę przyniosły czasy nowożytne, w których to liczni autorzy podnieśli właśnie wspomniane przeze mnie przed chwilą argumenty przeciw temu, co sama o sobie mówi Księga Daniela. Jednak od tego czasu nastąpiło również wiele odkryć archeologicznych i związanych z nimi badań, które z kolei stoją po stronie Księgi Daniela.
Zacznijmy zatem od postaci Baltazara, który jest przedstawiany w Księdze Daniela jako ostatni władca Babilonu i był świadkiem ręki piszącej po ścianie w rozdziale piątym Księgi Daniela. Przez stulecia imiona władców Babilonu znane były z różnych list dynastycznych, na których to listach ostatnim władcą Babilonu był Nabonid, a nie Baltazar. Dlatego dla sceptyków Baltazar został po prostu przez tego, kto pisał Księgę Daniela, wymyślony i tak naprawdę nie istniał. Jednak w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym J E Taylor odkrył w Ur cylinder wykonany jeszcze przed upadkiem Babilonu, a który to cylinder można oglądać dziś w muzeum w Londynie, na którym to Baltazar z Księgi Daniela przedstawiany jest jako najstarszy syn Nabonida, który to Baltazar prowadził wtedy sprawy kraju na miejscu w Babilonie, podczas gdy jego ojciec zaangażował się w sprawy zewnętrzne. Tekst na cylindrze, który jest modlitwą Nabonida do boga Sina, brzmi: Jeśli chodzi o mnie, Nabonida, króla Babilonu, uchroń mnie od grzechów przeciw tej wielkiej boskości. To do boga Sina. I przyznaj mi w darze życie pełne długich dni, a jeżeli chodzi o Belszezara, mego najstarszego syna, mego potomka, wlej cześć w Twej wielkiej boskości w jego serce, aby nie popełnił żadnych rytualnych pomyłek. Niechaj nasyci się pełnią życia. Ale pozwól, że w tym miejscu przywołam bodaj najnowsze odkrycie. Chodzi o małą tabliczkę znalezioną w okolicach Bagdadu w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym, która pochodzi oryginalnie z roku pięćset dziewięćdziesiątego piątego przed naszą erą, czyli dokładnie z czasów pobytu Daniela na dworze w Babilonie. Tabliczka upamiętnia podarunek złota dla świątyni boga Marduka złożony przez dowódcę eunuchów na dworze króla Nebukadnezara drugiego.
Od dnia znaleziska tabliczka znajdowała się w muzeum w Londynie. Jednak w czasie rutynowych badań eksponatów w roku, uważaj, dwa tysiące siódmym zorientowano się, że imię dowódcy eunuchów jest imieniem wspomnianym w Biblii w trzydziestym dziewiątym rozdziale Księgi Jeremiasza, gdy Jeremiasz opisuje najazd Jerozolimy i wymienia dowódców babilońskich, którzy brali w nim udział. Funkcja dowódcy eunuchów jest niezwykle rzadko wspominana w starożytnej literaturze, a Daniel wspomina tą osobę zaraz na początku swojej księgi. Odkrycie to jest uznawane w archeologii za sensacyjne, gdyż wiąże ze sobą starożytne źródła i to na podstawie w sumie mało istotnej osoby. Niesamowicie uwiarygadnia przy tym Księgę Jeremiasza, ale niezwykle uwiarygadnia również zapisy Księgi Daniela, które trudno sobie wyobrazić, aby były sporządzone czterysta lat później, skoro podaje ona taki szczegół, tak charakterystyczny dla tego miejsca i czasu. A teraz zarzut dotyczący Dariusza, którego Daniel deklaruje jako pierwszego władcę Medo-Persji, a znane listy władców Babilonu również, jak w przypadku Baltazara, go nie rejestrują. Póki co nie ma tak klarownego wytłumaczenia deklaracji Daniela na temat Dariusza, jak w przypadku Baltazara, choć Daniel mówi, że władza była Dariuszowi dana, udzielona, że został on władcą ustanowiony. Z Dariuszem może być zatem podobnie jak z Baltazarem. Wskazanie na Dariusza jako władcę może być po prostu bardziej szczegółową informacją na temat współwładcy właściwego dla wydarzeń i ograniczonego terenu, jakie Daniel opisuje. W świetle poprzednio przytoczonych faktów tylko czekać, że nowożytna archeologia potwierdzi i te zapisy biblijne, uznawane do czasu jako błędne. Przejdźmy teraz do dowodów językowych. Krytycy już od osiemnastego wieku twierdzą, że aramejski Daniela jest młody i wskazują na drugi, a nie szósty wiek przed naszą erą.
Ale właśnie jednym z najciekawszych zjawisk w języku aramejskim Księgi Daniela jest szyk wyrazów, który zwykle odpowiada schematowi podmiot, dopełnienie, czasownik. Stoi to w wyraźnej sprzeczności z niektórymi aramejskimi dokumentami z Nadmorza Martwego z drugiego wieku, na który sceptycy chcą datować księgę. Faktem jest, że aramejski Daniela zawiera niektóre młode wyrazy, ale język aramejski Daniela jest również stary. Ale teraz znowu odwołajmy się do relatywnie świeżych odkryć archeologicznych. Otóż w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim Charles Edwin Wilbur odkrył tak zwany papirus małżeński z piątego wieku przed naszą erą, który Żydzi przebywający, tak jak Daniel, właśnie w Babilonie, napisali właśnie po aramejsku i wysłali do Żydów, którzy uciekli ze zniszczonej przez Babilończyków Jerozolimy do kolonii w południowym Egipcie, na wyspie Elefantyna. Stąd dokument nazywany jest zwykle papirusem z Elefantyny. Otóż po porównaniu z językiem aramejskim z papirusu Elefantyny z aramejskim Księgi Daniela, podobnie jak na przykład język aramejski Księgi Ezdrasza, potwierdza się jako język dworski, czyli imperialny aramejski, który zdecydowanie wskazuje na miejsce i czas napisania księgi, który sama ta księga, Księga Daniela, o sobie deklaruje, czyli na szósty wiek przed naszą erą. Ciekawostką jest również to, że tłumacze Księgi Daniela na język grecki, gdy powstawała tak zwana Septuaginta, mieli problemy z przetłumaczeniem niektórych aramejskich słów, gdyż były one stare i już nieużywane w rzeczonym drugim wieku przed naszą erą, kiedy to księga miała podobno powstać. I dalej o języku. Krytycy wskazują również na występowanie słów perskich i greckich, co według nich wyklucza powstanie Księgi Daniela tak dawno. Zacznijmy zatem od słów perskich. Jest ich tylko piętnaście. I nie są to słowa języka powszedniego, ale dotyczą one terminów dworskich, co jest zrozumiałe, gdyż Daniel przebywał jeszcze na dworze babilońskim, gdy panowali już na nim Persowie.
Jeszcze prostsze wydaje się wytłumaczenie słów greckich, które według krytyków nie powinny były znaleźć się w Księdze Daniela przed podbojem Babilonu przez Aleksandra Wielkiego w czwartym wieku przed naszą erą. Ale to są tylko, uwaga, trzy słowa. I nie są to słowa napisane po grecku, tylko są to słowa transliterowane i są to nazwy, uwaga, instrumentów muzycznych. Są to słowa kitaris, psalterion i symfonia, gdzie w przypadku słowa symfonia sceptycy wskazują, że jako nazwa instrumentów nie znaleziono użycia tego słowa przed rokiem trzysta siedemdziesiątym przed naszą erą. Wymiana handlowa i kulturalna między Grecją a Babilonem trwała już wtedy setki lat, a zjawisko przyjmowania nazw instrumentów w brzmieniu języków narodów, gdzie one powstały, jest kontynuowane do dzisiaj. A na przykład nowożytne języki Europy Zachodniej używają wyłącznie transliteracji oryginalnych nazw instrumentów, takich jak na przykład piano, wiola czy ukulele. Ponadto szacuje się, że do naszych czasów zachowało się nie więcej niż dziesięć procent literatury greckiej. Więc tak naprawdę wiemy bardzo mało o czasie i zakresie stosowania poszczególnych greckich słów. I na koniec sprawa terminu Chaldejczycy. Otóż Daniel używał określenia Chaldejczycy jako określenie ogółu ludzi tej narodowości, ale również używał określenia Chaldejczycy, gdy wymieniał różne kasty urzędników, magów i dworskich mędrców. I sceptycy twierdzą właśnie, że w tym sensie, w sensie kasty mędrców, słowo to nie było używane wcześniej niż kilkaset lat po Danielu. Jednak, jak go dziś nazywamy, ojciec historii Herodot używał tego terminu w podobnym sensie już w połowie piątego wieku przed naszą erą. <laughs> No cóż, to jeszcze nie szósty wiek, w którym napisana była Księga Daniela, ale na długo przed Danielem Asyryjczycy wspominali grupę określaną jako Chaldu, którzy byli wysoką kastą urzędniczą.
A teraz zarzuty dotyczące gatunku literackiego utworu, jakim jest Księga Daniela. Sceptycy podnoszą fakt, że Księga Daniela w kanonie żydowskim była zaliczana do pism, a nie do proroków. Ale przecież nie znaczy to, że Żydzi do pism zaliczali pisma, które nie były prawdą, lub gdy proroctwa nie były w nich proroctwami. Chyba nikt tego nie zakłada. Daniel zresztą trafił do pism w kanonie hebrajskim dopiero około czwartego wieku naszej ery. Ale to tylko część tradycji i tylko jeden ze sposobów dzielenia hebrajskich ksiąg. Jezus nazywa Daniela prorokiem. Septuaginta umieszcza go wśród proroków. Robią tak również Józef Flawiusz, Mileton z Sardes, Orygenes i tak dalej, i tak dalej. Ale nawet za zaliczeniem Daniela do pism przemawiałby nie tyle brak atrybutów prorockich Daniela, ale fakt, że Daniel był wysokim urzędnikiem dworu w Babilonie, co różni jego status od statusu innych klasycznych proroków Izraela. Co do zarzutu o zbyt zaawansowaną teologię, która mówi o Mesjaszu, sądzie i zmartwychwstaniu, to jest to niezwykle słaby argument, gdyż począwszy od Księgi Rodzaju mówi o tym siedemnaście wcześniejszych w stosunku do Księgi Daniela ksiąg Starego Testamentu. Co zaś do zarzutu, że literatura apokaliptyczna nie była rozpowszechniona aż do drugiego, trzeciego wieku przed naszą erą, to jest dokładnie odwrotnie, gdyż jest to właśnie forma, która według najświeższych badań istniała w Mezopotamii, gdzie Daniel pisał swoją księgę. Istniała już w szóstym wieku przed naszą erą i wcześniej. I tu koniec odnoszenia się do zarzutów sceptyku, a teraz z kolei najcięższy argument za starym datowaniem Księgi Daniela. Za datowaniem jej jednak na szósty wiek przed naszą erą, a nie jak chcą sceptycy na wiek drugi. Datowanie Księgi Daniela na lata około stu sześćdziesiątego piątego roku przed naszą erą mogło być łatwiejsze, ale wyłącznie do momentu odkryć zwojów z Morza Martwego dokonanych w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym.
Otóż w jaskiniach w Qumran znaleziono wiele fragmentów Księgi Daniela, z których najstarszy datuje się na rok sto pięćdziesiąty, a według już niezwykle ostrożnych i surowych szacunków nie później niż na rok sto dwudziesty piąty przed naszą erą. Otóż jest całkowicie wykluczone, aby w tak krótkim czasie od napisania księgi zdobyła ona uznanie, została tak znacznie rozpowszechniona, tyle razy skopiowana, <laughs> włączona do kanonu pism i dotarła w tylu egzemplarzach do społeczności w Qumran. Znaleziska z Qumran potwierdzają również, że księga napisana była oryginalnie w dwóch językach, w języku hebrajskim i w języku aramejskim. Na fakt napisania księgi przez jedną osobę w jednym czasie i z jednym zamysłem wskazują ponadto następujące fakty. Księga składa się co prawda z dwóch wyraźnych części. Pierwsza to historia cudów w życiu Daniela, a druga część to wizje Daniela. W pierwszej części Daniel przedstawia się w trzeciej osobie, a w drugiej części w pierwszej osobie. Ale na taki podział nakłada się inaczej przebiegający podział na użyty do napisania księgi język, gdzie fragmenty po hebrajsku dotyczą ewidentnie Żydów, a fragmenty po aramejsku dotyczą narodów i historii świata. A na to wszystko nałożona jest struktura księgi w formie chiazmu, który to chiazm używa zarówno obu części, obu języków, jak i Daniela przedstawiającego się zarówno w osobie trzeciej, jak i w osobie pierwszej. Również te przedstawione przeze mnie przed chwilą fakty wykluczają hipotezę machabejską. Na zakończenie więc odniosę się do generalnej tezy sceptyków. <laughs> Rozumiem, że księga, która prezentuje tak niesamowite zdolności prorocze Biblii, jest niezwykle trudną materią dla sceptyków. I oni sami tego nie kryją. Wielu z nich nie kryje tego otwarcie. Na przykład znany sceptyk Bart Ehrman wyraził się jasno. Zacytuję teraz w luźnym przekładzie. Tłumaczyłem to już wiele razy, dlaczego jako historyk nie mogę stwierdzić, że nastąpił cud. Nawet jeśli nastąpił.
Czyli sceptycy w przypadku Księgi Daniela nie mogą przyjmować faktów, bo przeczą one ich światopoglądowi. A jeśli ktoś porzuca fakty, wpada w zaklęte koło rozumowania, które samo siebie dowodzi. Jednak nawet późne datowanie Księgi Daniela na okolice roku sto sześćdziesiątego piątego przed naszą erą i sugerowanie, że nie zawiera ona proroctw, a była tylko motywowana chęcią pocieszenia Żydów w trudnych czasach najazdu Antiocha Epifanesa, nadal nie tłumaczy tego, że Księga Daniela zawiera również proroctwa, które dotyczą okresu po sto sześćdziesiątym piątym roku. Chodzi tu głównie, chociaż nie tylko, o proroctwo o siedemdziesięciu tygodniach Daniela, które wskazują na czas pierwszego przyjścia Pana Jezusa. Jeszcze po kolejnych ponad stu pięćdziesięciu latach po roku sto sześćdziesiątym piątym, kiedy to według sceptyków Księga Daniela miała być napisana. Dlatego ja wierzę, że Księga Daniela została napisana przez Daniela w szóstym wieku przed naszą erą i że przepowiedziała dziesiątki wydarzeń historycznych, które już się wydarzyły, a przede wszystkim przepowiedziała okres pierwszego przyjścia Pana Jezusa i ciągle przepowiada historię imperiów świata i okoliczności drugiego przyjścia Pana Jezusa na ziemię, które to przyjście naszego Pana zakończy ten etap historii i rozpocznie panowanie Królestwa Jezusa.